Po omówieniu, czym jest rachunkowość, jakie rachunkowość pełni funkcje, jakie akty prawne regulują rachunkowość w Polsce, możemy przejść do omówienia podstawowych pojęć związanych z rachunkowością, a są nimi przedmiot, podmiot i okresy w rachunkowości. Zaczniemy sobie może od przedmiotu rachunkowości. Najogólniej mówiąc, zakres przedmiotowy w rachunkowości to wszelkie zjawiska gospodarcze, które występują w jednostkach gospodarczych, czyli w naszej firmie, pizzerii, wpływające na stan i strukturę majątku, źródła jego finansowania oraz efekty działania. Czyli wszystko to, co zmienia nasz majątek, nasze aktywa, nasze źródła finansowania, czyli kredyt bankowy, gotówka, którą mamy na koncie. Dodatkowo rachunkowość bierze pod uwagę jeszcze wszystkie efekty tych działań i tych zmian. Czyli możemy powiedzieć, że rachunkowość w swoim zakresie bierze pod uwagę majątek i źródła jego finansowania, wszelkie procesy gospodarcze, które objawiają się poprzez koszty i przychody, a także wynik finansowy, czyli konsekwencja tych wszystkich działań i w związku z tym zysk i strata. Gdybyśmy popatrzyli na przedmiot rachunkowości z punktu widzenia ustawy o rachunkowości, to o przedmiocie rachunkowości mówi artykuł 4 i wymienia on czynności, z których składa się rachunkowość. Pierwszą z nich są przyjęte zasady polityka rachunkowości, czyli pewne ogólne reguły, które powinno przedsiębiorstwo wziąć pod uwagę przy wprowadzaniu rachunkowości. Są to pewnego rodzaju wytyczne. Druga czynność to prowadzenie ksiąg rachunkowych na podstawie dowodów księgowych ujmujących zapisy zdarzeń w porządku chronologicznym i systematycznym. Czyli jest to pewnego rodzaju dokumentacja, która na podstawie dowodów księgowych, czyli innych dokumentów, na podstawie których możemy potwierdzić, że dana operacja miała miejsce, prowadzimy taki jakby dokument zbiorczy, tutaj może to być dziennik na przykład, są różne księgi rachunkowe, o tym będziemy mówić później. Natomiast ważna jest ta systematyczność i porządek chronologiczny, czyli każda operacja gospodarcza musi zostać ujęta w księgach rachunkowych i musi zostać potwierdzona dowodem księgowym. To też jest część rachunkowości. Oprócz tego co jakiś czas przeprowadza się inwentaryzację, czyli ustalanie okresowe i sprawdzanie rzeczywistego stanu aktywów i pasywów. Często kojarzy się to z weryfikacją stanu zapasów, jeśli chodzi o majątek obrotowy.
Oprócz tego mamy wycenę aktywów i pasywów oraz ustalenie wyniku finansowego. To z reguły dzieje się na dzień bilansowy, czyli przed sporządzeniem sprawozdania finansowego. Sporządzanie sprawozdań finansowych jako ta naturalna konsekwencja, gromadzenie i przechowywanie dowodów księgowych oraz pozostałej dokumentacji przewidzianej ustawą, np. opis przyjętych zasad rachunkowości, ksiąg rachunkowych, dokumentów inwentaryzacyjnych, sprawozdań finansowych. I ostatnia pozycja, jeżeli jest taki wymóg w ramach ustawy, to rachunkowość również obejmuje poddanie badaniu, składanie do właściwego rejestru sądowego i udostępnianie, ogłaszanie sprawozdań finansowych danej jednostki. Nie wiem jak wy, ale ja tą całą listę odbieram trochę jako skomplikowaną, nie do końca zrozumiałą. Postanowiłam to przedstawić troszeczkę inaczej. W postaci takiego schematu myślę, że to lepiej będzie w stanie pokazać Wam, na czym ta rachunkowość tak naprawdę polega. Wyobraźcie sobie, że mamy jakieś zdarzenie gospodarcze, na przykład zakup środka trwałego, powiedzmy, że jest to samochód. Dzięki temu, że mamy pewnego rodzaju ramy, w których się poruszamy, pewne zasady i reguły, których używamy przy księgowaniu, jesteśmy w stanie to zdarzenie zapisać w księgach rachunkowych przy pomocy dowodu księgowego, którym z reguły jest faktura zakupu tego środka, tego samochodu. Dzięki temu robimy wpis w księgach rachunkowych. I takie wpisy robimy powiedzmy w ciągu roku. Pod koniec roku, czy w innym momencie, który jest wymagany ustawą, dokonujemy inwentaryzacji, czyli w przypadku naszego samochodu sprawdzamy, czy ten samochód faktycznie tam jest. Wiadomo, że w rzeczywistości mamy bardziej skomplikowane przypadki, większą ilość środków trwałych czy zapasów, które należy zinwentaryzować. Natomiast musimy przeprowadzić inwentaryzację. Dodatkowo sprawdzamy wycenę aktywów i pasywów, czyli w tym wypadku wyceniamy, ile wart jest nasz samochód. Na przykład jeżeli zakupiliśmy go jako inwestycję. Oprócz tego na podstawie ksiąg rachunkowych, wszystkich tych zapisów księgowych ustalamy na koniec okresu wynik finansowy. Po zrobieniu tego wszystkiego jesteśmy w stanie sporządzić sprawozdanie finansowe. Jeżeli to sprawozdanie podlega badaniu ze względu na wymogi ustawy o rachunkowości, to mamy jeszcze badanie i ogłaszanie sprawozdania finansowego. Dodatkowo rachunkowość wymienia jeszcze gromadzenie i przechowywanie. I tutaj mamy zasad rachunkowości, czyli polityki, która jest określona dla danego przedsiębiorstwa, dowodów księgowych, ksiąg rachunkowych i sporządzanych sprawozdań finansowych. I to wszystko, co tutaj widzicie. Zasady rachunkowości, dowody księgowe, księgi rachunkowe, inwentaryzację, wycenę aktywów i pasywów, wynik finansowy, sprawozdania finansowe i gromadzenie i przechowywanie całości dokumentacji, to wszystko to rachunkowość. Mam nadzieję, że to pozwoliło Wam trochę lepiej zrozumieć, jaki jest przedmiot rachunkowości.